Jechaliśmy nad wodę z Lexi. Lexi? Lexi, pokaż się. Tak, jest i Lexi, tak. Przyjechaliśmy nad wodę. Witam was serdecznie, tu Team ivaipedro. Wpadajcie na nasz kanał ivaipedro Team. Dzisiaj będziemy tutaj wędkować. Postaramy się coś tutaj namieszać. Zobaczymy, czy się uda. Może się uda, jak się nie uda, to może będzie przynajmniej fajny dzień. Lexi się wylata. Jest młody piesek, chcę, chcę, żeby się nauczyła wędkować razem ze mną, czyli jeździć na ryby. I także jeszcze jest młodziutka, więc będzie mi tu latać, będę ją od czasu do czasu musiał gdzieś przywiązać tu koło siebie, żeby mi nie uciekła, nie daj Boże, za jakimś zającem. A może kiedyś będzie tak, że będzie wszystko ok i nie będzie uciekać, tylko będzie lecieć. Jak będzie branie, to do wędek będzie lecieć. Zobaczymy. No nic, ja na razie rozkładam sprzęt i widzimy się za chwilę. Hejka, ponownie witamy z Lexi. Lexi wariuje. Lexi? Lexi? Tak, Lexi wariuje. Wędki, jak widzicie, już rozstawione. Mamy jedną wywiezioną łódeczką tam gdzieś na karpika, drugą na metodę. Zobaczymy, co to z tego będzie. Obóz mały rozbity, zaraz będzie kawusia. No i działamy, widzicie, Lexi wariuje. Niesamowita jest. Ma siły tyle, co niemiara. O, siadła. Lexi, odpoczywasz? Tak. Tylko że ryby nie biorą. Na razie nic się nie dzieje. Siedzimy i nic się nie dzieje. I siedzimy i nic się nie dzieje. Więc stwierdziliśmy z Lexi, że syf, który tu jest i który niestety wędkarze zostawili. Jak widzicie, tutaj są papiery, tam są puszki, jakieś butelki. Koło mnie tam z drugiej strony też są jakieś puszki, jakieś papiery. O. Tak, piękna woda, piękny brzeg, można by było fajnie posiedzieć. Proszę. Jakaś puszeczka, tam jakieś śmieci. Więc z nudów to pozbieramy, bo przecież ktoś to musi zrobić, a ten, co to przyniósł, nie miał siły zabrać ze sobą, widocznie już był bardzo zmęczony, albo miał tyle ryb, że już nie uniósł śmieci, więc my to zrobimy za niego. Zobaczcie, dziesięć minut zbierania tylko wkoło mojego stanowiska tak naprawdę, czyli tak w obrębie kuźwa trzydziestu metrów kwadratowych, mniej więcej. I zobaczcie, patrzcie, Cała, cały worek śmieci. Na moje oko. Z dziesięć kilo. Zobaczcie. Butelki, słoiki. Nawet ktoś był taki mądry i przyniósł sobie cegłę. Zobaczcie, żeby sobie zrobić zrywkę. Pewnie do trzymania siatki z rybami. I przytachał, przytachał nad wodę cegłę, bo tutaj cegieł nie ma. Tutaj jest las, woda, piasek, trawa, zwierzęta. Nie ma tu cegieł. Ktoś przytachał, ale już nie zabrał ze sobą. Więc no, to na pewno wędkarz, no bo przecież nikt nie przyszedł z cegłą do, nad wodę. Tak mi się wydaje. Więc zabierzemy te śmieci, wywieziemy na śmietnik. I prawda jest taka, że większość terenów nad wodą, przy stanowiskach i tam, gdzie jesteśmy, to my tak naprawdę sprzątamy brzegi, dbamy o nie. Oczywiście wśród nas są tacy, którzy, jak widzicie, nie sprzątają, ale mam nadzieję, że to jest mniejszość, duża mniejszość i że to się zmieni i za niedługo będziemy tylko ci, którzy będą sprzątać, zabierać wszystko i będzie czyściutko na brzegu, no bo wiadomo, lepiej się siedzi tutaj wśród przyrody niż w takim syfie i śmietniku. Widzicie tutaj jajeczniczka zrobiona, więc będziemy jeść śniadanko. Na wodzie, poza kaczkami, nic się nie dzieje. Lexi nam się już trochę zmęczyła. Tak, już się położyła. Zjadła przed chwilą, to teraz leży. No i co? Siedzimy dalej i czekamy. Może, może się coś wydarzy. Tutaj muszę sobie ustawić. Dalej sobie ten, o. Zobaczcie tutaj, bo nie wiem, czy nie będzie padać. Rozłożyłem sobie parasol. Także widzicie, jestem przygotowany. O, poczekajcie, tak. O, tak. Jestem przygotowany w razie deszczu, bo pogoda jest tak przychmurzona jest cały czas. Może się okazać, że za chwilę coś tutaj spadnie. Wędki to od czasu do czasu pikają, czyli coś tam się dzieje, pływa ryba jakaś. Pewnie mała, no ale coś tam, coś tam pstryka, pyka. Coś mnie zaciekawia czasem, bo tam coś zapiszczy mocniej, więc no jest fajnie. Jest fajnie. Mam nadzieję, że dzień będzie fajny dalej, żeby tylko nie padało. Jak nie będzie padać, to będzie ok. Pogoda nie jest za piękna, ale sami wiecie, co na rybach, to na rybach.
No więc na dziś kończymy naszą przygodę. Koleżanka już chce do domu, piszczy już. Niestety musiałem ją przypiąć, bo ludzie spacerowali, ona by goniała, a ja bym ją ganiał, więc musiałem ją przypiąć, więc dzisiaj ryby nie ma. Parę brań było, parę piknięć, ale no. Kolejny dzień na rybach minął i to jest najważniejsze. Trzymajcie się, do następnego.